Parę obrazków z pekińskiej ulicy, pokazujących, jak się tutaj jeździ. A jeździ tutaj wszystko. Rowery, skutery, jakieś takie dziwne coś o przejechało właśnie. Samochody, busy, autobusy. O, policja nam się pokazała. Chyba policja, bo tutaj jest w ogóle kult munduru. Tu co, co kawałek ktoś w jakimś mundurze chodzi. Najróżniejszych formacji. Generalnie zasady ruchu podobne trochę jak w krajach arabskich, jak w Turcji. Wszyscy jadą, trąbią. Nikt się nie przejmuje. Gość właśnie mi stanął na środku. Zasłonił cały obrazek. No, odjeżdżaj, odjeżdżaj. Myślisz, że jak masz dobrą furę, to możesz. Wszystkie skutery zauważyłem, które jeżdżą, w ogóle są z napędem elektrycznym. Tu absolutnie nic nie jest porejestrowane, poza samochodami oczywiście. Każdy jeździ jak chce, każdemu wszystko wolno. W sumie fajnie.